No dobra, no spróbujemy. Z tego co widzę, można by też było tak szybciutko w dół, do góry, w dół, do góry. I, i by można było to za jednym razem, jak wiecie, o co mi chodzi.
How unfortunate. You nearly had it that time, Mister Potter.
No nic. piętnaście punktów. siedemdziesiąt pięć. Nie jest najgorzej, jesteśmy drudzy.
You may now enter the Wingardium Leviosa challenge to practice the spell.
Zasly... Czekajcie, Gryffindor, Slytherin, Hufflepuff, Ravenclaw.
Follow me, Mister Potter.
No. Tak, bo wymawia się Ravenclaw, a ja mówiłem Ravenclaw. Się pomyliłem. I zaś jakiś test mamy, no Boże. No nic, no. Jak zwykle go wykonamy.
Cast Wingardium Leviosa on that statue, then move it onto that large plate.
Okej, spoko.
Wingardium Leviosa! Well done! Now go and collect the challenge stars. I'll meet you at the end. Good luck, Mister Potter.
Dziękuję, panie profesorze. Mm, no dobra, nic tu już nie ma. Więc chodźmy sobie dalej. Tutaj mamy kufer. Mhm, tak, kufer. Um, nie, wiecie co? Chyba idą ci, no właśnie. Ja jednak zwiększę trochę opcję. Szyb... Przepraszam, szybkość myszki. Ta, za dużo to nie dało, ale cóż. No za dużo to, to nam nie dało, ale... No niestety. Już nie ma takiego, jak ja to nazwałem, organ podczas skakania, nie? Tylko jak lądujemy jest taki krótki, ale nie tak ten... Taki nałogowy, nie? O, nareszcie zapis. Bo dawno nie było. Dlatego nie chciałem kończyć, szczerze mówiąc, ale to już nagram dalej trochę. Hmm, kufer. Hmm. No dobra, weźmy sobie. Co nam szkodzi? Chyba straciłem życie, ale nie jestem pewny. Ravenclaw. Fajnie, fajna wymowa. O, he, jakie fajne.
Wingardium Leviosa!
Aha, dobra, nie, sorry. Najpierw trzeba te kraty podnieść. No. I teraz możemy dopiero te kamienie przenieść. No Jezu. No da fuck. Ja tamtego potwora widać. <laughs> No nie. No nie, no. A, dobra, to najpierw to... Jaki dźwięk wydał? Hm. No cóż. To najpierw to przeniesiemy. Już? Nie do końca, ale... Cóż. Aha, no bo fakt, co ja odwalam w ogóle. To trzeba w tą stronę, po pierwsze. Ciekawe, czy mogę go zabić. Pewnie nie, ale sprawdźmy sobie. No dobra, już nie będę przenosił. O, i druga kratka podniesiona właśnie. Dalej się nie da, trzeba podejść trochę bliżej. Nie no, w sumie ja też myślę, że popełniam lekki błąd, bo e, na przykład pytam się w drugim odcinku, jak wolicie, a nagrywam dziesięć i to tak z leksza nie wypał, ale no trudno. No cóż. Trzeba jeszcze nacelować tymi takimi iskierkami. No właśnie. Jeszcze chyba można. Nie, nie można. A nie można. Ale już mi się nie chce. Mi co? Chyba nie zrzuciłem tego na tą dokładnie. No właśnie. A Jezu. O, dobra. Mamy gwiazdkę kolejną. No jak widzimy, jesteśmy na dworze. Tak mniej więcej. Tu jest Hogwart właśnie. No, na dole nic nie widać, ale trudno. Zapiszmy. <clears throat> Tych podpowiedzi w ogóle nie widać. No, no trudno. E, można to wywalić. Dobra, nie będę się bawił, bo jeszcze coś zepsuję.
Okej, fast, fast. Dobra. Ajajaj, tam była gwiazdka. Ja ją widziałem, a zapomniałem po nią iść. Ale nie, dobra, to już się po nią wrócimy, no nie będę już taki. Fasolki olewam, no to chociaż gwiazdki niech zbiorę. Trzy. No. Tam chyba było sześć w tamtym zadaniu. O, widzi, wi-, widać jeszcze takie, takie błyskające różne rzeczy, ale to już wina gry, jak wiecie pewnie. Aj, nie, chciałem przeskoczyć to. Hm. Fajnie to wygląda. Nie, no fajnie. O lol. <laughs> Hmm. Co to było? Dobra. Tak chyba chuchłem do mikrofonu z leksza, ale trudno. Tak, tu, tu mamy jeszcze jeden przycisk. Właśnie. No przechodzisz. Musimy podejść. Trochę to wkurzy, ale cóż. Stara gra, no to nie ma się co dziwić. Dobra, możemy to jeszcze w ogóle podnieść? Nie, nie możemy. Bo w filmie na przykład to tak machali po prostu różdżką, a nie robili na przykład ten znak. Nie, nie wykonywali, znaczy machali takie znaki niby, ale chyba nie takie same, ale nie wiem dokładnie. No dobra. Ej, jakie fajne. Nie, nic tam nie ma. Dobra. Fajnie niebo wygląda. O, no fajnie. Mhm. Por favor. Fajne słowo. Dobra. Sobie tą gwiazdkę jeszcze zbierzemy. Jeszcze chyba nam się uda wrócić. No. Chodź. O, dobra, udało się. Tak na styk. A, wspiąłeś się, to fajnie.
Congratulations, Mister Potter. You completed the challenge. You've collected several challenge stars. That's ten points for Gryffindor. Now, off you go.
Hmm. Ale to jest bez sensu tak z leksza, bo jak, jak my zdobędziemy dziesięć, to oni, oni dostają z trzydzieści, no bez sens. A ten se poszedł zupełnie w inną stronę, no. Co tam? Coś trzeba przenieść. Dobra.
Hmm. Korci mnie, żeby, żeby to spuścić. Hmm, ciekawe. Myślałem już, że zginiemy, ale jednak nie. Dobra. Udaj się na lekcję i dalej nie wiem. Tam chyba... Nie, to jest żaba, dobra, żaba. Kociołek. I sowa. Nie wiem, czy to jest dokładnie sowa Harry'ego, ale... Dobra, jeszcze tego nie bierzmy. Bo nigdy nie wiemy, co się może stać. No właśnie. No dobra, weźmy. Bo Harry nie spóźni się na zajęcia z zielarstwa. Czekam na ciebie przed wejściem do cieplarni. Do zobaczenia, Hermiona. Hermiona Granger. Hermiona jest ładna. Znaczy, Emma Watson jest ładna. Emma Watson to jest ta, co gra właśnie Hermionę. Rona gra chyba Rupert, Rupert właśnie, a Daniela nie... Daniel jakiś tam gra Harry'ego właśnie, dobra.
Aha! Surprise!
No, what the fuck.
Young Potter, you're ugly, but what can we do?
Ta, i zginęliśmy.
I'm Peeves, Potter, and you better watch out for...
To fajnie. Dobra, to ja już te kociołki walę i po prostu go pobijemy. Hmm, wydaje mi się, za blisko wszedłem i po prostu mnie zranił prawie do zera. A potem mnie jeszcze po prostu dobił. No cóż.
Aha! Surprise! Young Potter, you're ugly, but what can we do? I'm Peeves, Potter, and you better...
Mhm. Trzeba go, ten jak się zrobi widzialny.
They belong in a zoo. If you look in a mirror, it surely will crack.
Jeszcze raz lub jeszcze dwa.
Young Potter, you're ugly, but...
Jeszcze raz, no dobra. A nie już. No to spoko. Mm. Mm. Leszcz sobie uciekł. Leszcz. Chciałem inne słowo powiedzieć. Tchórz, o. Ale mi nie naszło nic innego i powiedziałem leszcz. Tak trochę nieładnie, ale trudno.
W, sorry, podrapać się musiałem. W, w wagonie, e, znaczy w, w wazonie nic nie ma.
Hey, Harry, do you have twenty-five beans for us?
No hej.
We need the beans for some <clears throat> experiments. Nice work, Harry. You found all the beans we needed for now. Here's a wizard card then. Hope you don't have this one yet. Thanks for helping us out, Harry.
Hmm. No dobra. Sprawdzimy sobie zaraz, co one przedstawiają, bo dwie chyba dostaliśmy dodatkowe, więc sobie lukniemy. Save by się sprzydał. No ale cóż. Dobra, e, karty. Albus Dumbledore, Tilly Toik. Mhm. Urik Odbal. O nich nic w filmach nie ma, bo to są tacy wymyśleni raczej. <clears throat> Raczej na pewno. O, sowa. Pośpiesz się. No dobrze, Boże. Hermiona jest kujonem, jak, jak chcecie wiedzieć, ale pewnie to wiecie. Cóż, ja do kujonów nic nie mam. Ale save by mi się przydał, no. A Jezu, zaś te gnojki, no.
Hey, Potter, do you like surprises? Malfoy's got a present for you. You better watch your step around here, Potter. Slytherins don't like Gryffindors.
Przymknij się, grubasie. Znaczy, bo ma twarz taką grubą. Taką skurczastą.
Flipendo!
Dobra. Nie no, otwórz, otwórzmy już ten kufer, bo dziwnie mi się tak odchodzi, nie otwierając tego kufra. Tak jakbym wszystko miał gdzieś. No, no cóż. Ja szukam save'a tak naprawdę, a nie wiem, gdzie idę. No cóż. On coś chce chyba.
Hello, Harry. I'm Neville Longbottom.
A, Neville. On jest fajny dosyć.
This is my Remembrall. It tells you if there's something you've forgotten to do. Oh, it's telling me we have herbology class soon. Oh, I almost forgot. Watch out for Draco Malfoy. I saw him sneaking around here just a moment ago.
No co ty nie powiesz. Dobra. Zapewne mamy iść w tamtą stronę, ale my tam nie pójdziemy. Rozwalimy system i pójdziemy drugą stroną. Tam nie przejdziemy, więc...